Hej, siemanko, z tej strony ja, Wita Kobra i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie grali w Murder Mystery na infekcji. Także myślę, że jakoś tu pójdzie. Z kim ja gram? O, VIPy, widać, że VIPy i MVP+. Także może być ciężko dosyć. 10 sekund i gramy. Dźwięki chyba są spoczko. Mam nadzieję przynajmniej, że będzie. Także wiecie, co macie robić. Dużo łapek w górę. I ten, no i co? I się przyda, no nie? Dobra, infection, infection, gramy. 3 złote są. Co? Zarażonym jestem. Padło na mnie. A więc dobra. A, nie żyję. Okej. <laughs> Dobra, ale złoto, tam są te... Zajebiście. Ej, no ale najgorzej, no pierwszemu... Czego musiałem akurat pierwszy? Jak ja tej mapy nie lubię. Dobra, lecimy sobie teraz. Trzeba coś tu ugrać, no nie? Wreszcie. No kurde, no. Tam są jacyś gracze. A dobra, jest więcej żywych. Nie, nie, nie ten. Co by tu zrobić? O, złotko. To sobie wezmę, bo to mi się przyda. Ale teraz tak myślę, gdzie by tu kogoś Tutaj zrobię parkura może na drzewko. Gdzie tam ktoś jest? Tylko że musi mi się udać, co nie? O kurde, chyba mnie widział. O nie, spadłem. Kurde, zabił mnie, dobra. Ale teraz lecimy, lecimy tutaj gdzieś. Musimy kogoś zabić wreszcie. To nie będzie odcinek dobry, jak kogoś nie zabiję. Tak samo to nie będzie dobre jak Fame ma bez fejmu. Także musimy tutaj kogoś zabić wreszcie. A tab? Jest... Nie, to nie da się tak. Złotko to sobie wezmę.
Nie, tu myślałem, że ktoś będzie, ale nie jest, dobra. Tutaj jest zarażony. Tutaj na górze są chyba niezarażeni. Co nie? O nie, tam skakał ktoś. No coś mi nie pykło dzisiaj. Dajcie tutaj, tutaj są te osoby. Fucking. No kurde no. Mam za dużo śmierci. A zabójstw 0. <laughs> Taki ze mnie pro player. In this game. No kurde, już mam dosyć tego. Ja chcę inną mapkę, bo ta jest kiepska. Jeszcze tylko czwórka, a ta czwórka tutaj na drzewach siedzi. Ja perdolem. Nie ma ich tutaj. Lecimy tutaj. A, tu jest ta fontanna XD. A nie, tutaj ten. Dobra. Jak ich tam upolować? Jest problem dosyć. Jest problem z tym. Tutaj można wyjść sobie. Patrzę, już 4 minuty odcinka. No jak? Aha, nie żyje. Fajnie. 0 sekund minęło, dobra. Także teraz startujemy sobie z kolejną jakąś mapką. Mam nadzieję, że jakaś fajna. O, ta jest lepsza, ta jest lepsza, ta jest lepsza. Jakaś miniaturka by mi się przydała, no ale dobra, za chwilę coś ogarniemy może. Gdzie tu się schować? Dobra, idę gdzieś na jakąś miejscówkę taką fajną całkiem. Może tutaj? Albo może nie? Gdzie tu się chować można było? A może tutaj? O, z tym gostkiem, jakbyśmy się tutaj schowali. Tam w dół trzeba patrzeć po prostu. I wtedy byśmy mogli to jakoś ugrać. Także jedziemy z tym.
I mam nadzieję, że ten, no a wiecie. Jak dużo łapek będzie w górę, to możemy robić jakieś kontynuacje. Także im więcej łap w górę, tym więcej ten. I odcineczków. I tak myślałem sobie, że jakiś maratonik mógłby być. Ło, ale dzięki gościu, bo masakra. Mógłbym już nie być żywy. Tutaj też trzeba patrzeć. O, idzie. Dzięki gościu, kurde. O nie! Zarażony. Nie żyje. Oh no, odrodzono. Dobra. Ej, what the hell. Zaraz, gdzie się szło tak w dół jeszcze bardziej chyba? Albo nie, albo może tutaj? Na tym piętrze? Tak, tu chyba to był... Nie, to może nie to. Ale dobra, koniec gry. Nie jestem w topce. Dobra, i jedziemy z tym. Kurde, 7 minut, także jeszcze jedna mapka. O, inna. O, a to fajna. Ta jest fajna. Tylko że trzeba mieć miejscówkę. Zaraz, gdzie tu można mieć miejscówkę fajną? Nie pamiętam zbytnio. Tu był parkour chyba kiedyś, czy mi się zdaje? <gasps> Nie, jest dalej. A tutaj się zaczyna parkour. Ty, parknę sobie teraz. Patrzcie. Parknę sobie. Tutaj. Tutaj w górę. I teraz trzeba tutaj. Ach, kurde, przedostatnim. Dobra, tutaj. Ja zawsze tutaj skaczę sobie najprędzej. Tutaj chyba. Tutaj. I teraz na przykład odwalić trzeba jakiegoś takiego skoka, no nie? No nie!
Jakiś... Ja tu się chciałem boostować się. Tutaj. O, to jakiś ciul mi tutaj wleciał nagle. Za mało czasu miałem trochę, dobra. Lecimy z tym koksem. Tutaj trzeba te wszystkie pokoiki takie małe posprawdzać. Przejścia różne, bo tutaj się mogą wszędzie kryć ktoś się może, no nie? Tutaj nic. Tutaj jest takie przejście, ale tutaj jeszcze jest takie pod przejście, przejście pod przejściem. No i co? Tutaj nikt. Tutaj nie ma, nie ma, nie ma. Tutaj chyba. Tutaj jest takie zejście i przejście i wyjście. Takie, które <laughs> można przejść i wyjść. I zejść i zajść. O, o, o! Widziałem, jak ktoś tu zginął. Aczkolwiek nie wiem, kto to. Teraz trzeba byłoby się tu boostnąć. Nie, dobra. Aha, tu już nikt nie żyje. Spoczko, dobra. Zejdźmy sobie tutaj. Tutaj nikt, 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 nikt. Okej. Czy my tu mamy coś? Nie, tutaj nikt na górze nie ma. Tutaj nie ma, tutaj nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Dobra, lecimy tam. Po nich. A, tutaj jeszcze jest zejście. Zapomniałem co. O nie! Fuck. This... Oh no! Dobra. Trzeba tam się wbić. Dobra. Trzeba tam się wbić jakoś. O, chyba wiem już jak wbije się. Niech ktoś tam się wbije. I ja za nim. Kurde! Ale mieli farta. Trójka tam siedzi. Ale na farcie, ale na farcie. Zaraz. Na farcie, bo ten. Aha, nie żyję, bo zginąłem. Dobra, trzeba tam wbić się do nich. Trzech ich tam kampi. Jeszcze tylko jednego wystarczy zabić, a już będzie git. No kurde. Trochę mi laguje przez to, że mam ten odpalonego nagrywanko. Aczkolwiek może coś się tutaj uda. No kurde, 50 sekund. Muszę to wystać. Może. Strzały im się raczej nie skończą. Ach.
Ale killi nabijają. Wow, wszystkie strzały koło mnie lecą. Noż kurde. No chyba przegramy to niestety. Aczkolwiek nie wiem sam. Tutaj trzeba lecieć. I gdzie ja tu wyjdę? A, koniec. Zero time'u niestety. Dobra, 12 minut walnęło na odcineczku, także wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodoba. Subskrybujcie, lajkujcie, wiecie, co macie robić. Także zapraszam. Kiedy live, to nie wiem.